Pewnego dnia wąż czołgał się przez szopę z narzędziami, kiedy natknął się na leżącą na ziemi piłę i zranił się. Myśląc, że to zagrożenie, odskoczył i ugryzł piłę, poważnie się raniąc. Zaślepiony gniewem postanowił się zemścić, dusząc piłę. Owinał się więc wokół piły i zaczął ściskać ją z całej siły. Biedny wąż ciął się piłą, aż w końcu zdechł. Gdyby tylko zignorował skaleczenie i ruszył dalej, pozostałby przy życiu. Morał z tej historii jest taki, że kiedy reagujemy gniewem i poważnie potępiamy tych, którzy nas skrzywdzili, to ranimy tylko samych siebie. W życiu czasami lepiej jest ignorować niektóre sytuacje i zniewagi ludzi, ponieważ konsekwencje mogą być nieodwracalne i katastrofalne. Odpuść ludziom, którzy cię skrzywdzili, i nie dawaj im władzy nad sobą. Zostaw lajka.